Aby mobilny ogród wertykalny działał prawidłowo, należy go regularnie serwisować i pielęgnować rośliny. Pielęgnacja polega na systematycznym czyszczeniu roślin z kurzu i przycinaniu przerastających pnączy. Przy okazji warto sprawdzić, czy na panelu nie pojawia się osad z minerałów, który może powstać na skutek podlewania zbyt twardą wodą. Aby pozbyć się białego nalotu, wystarczy przetrzeć panel wilgotną gąbką z odrobiną płynu do mycia naczyń. Do nawadniania roślin wykorzystywana jest woda ze zbiornika, który jest częścią modułu. Jeśli do podlewania używasz pompy, upewnij się, że jest zawsze zanurzona. W przeciwnym wypadku pompa może się przegrzać i zatrzeć. Należy pilnować, aby poziom wody nie spadał poniżej połowy zbiornika. Woda powinna być regularnie wymieniana, a ścianki zbiornika i pompa czyszczone. Zanim dolejesz wody do zbiornika, upewnij się, że od ostatniego podlewania minęło półtorej godziny. Mniej więcej tyle czasu woda przepływa przez ogród. Jeśli najpierw napełnimy zbiornik, a następnie zacznie do niego spływać woda z podlewania, zbiornik się przepełni. Wody do zbiornika należy dolewać co najmniej raz w tygodniu. Jeśli podejrzewasz, że pompa nie działa prawidłowo, wyjmij ją ze zbiornika i podłącz na moment bezpośrednio do gniazdka. Jeśli uruchomi się poprawnie, natychmiast odłącz ją i z powrotem umieść w zbiorniku. Uszkodzoną pompę należy niezwłocznie wymienić. Sprawdź, czy woda wypływa z kroplowników o zaplanowanej porze. Jeśli pompa działa prawidłowo, a ścianka nadal się nie podlewa, problem może leżeć w niedrożnych kroplownikach. Kroplowniki należy wymieniać przynajmniej raz na pół roku, jednak przy podlewaniu twardą wodą mogą wymagać wymiany częściej. Wymiana kroplownika nie jest trudna. Obcinamy fragment wężyka ze zużytym kroplownikiem i na jego miejsce wsuwamy nowy, upewniając się, że jest skierowany w dobrą stronę. Pamiętaj o regularnym nawożeniu roślin. Przez pierwszy rok od założenia zielonej ściany rośliny korzystają z nawozu umieszczonego w owijce podczas zawijania. Po tym czasie można nawozić je na trzy sposoby. Dolistnie, spryskując rośliny chmurką nawozową, umieszczając koreczki nawozowe w górnych kieszeniach pod kroplownikami lub rozpuszczając nawóz w zbiorniku z wodą w proporcjach jedna łyżeczka na pięć litrów wody. Pielęgnacja i serwis mobilnego ogrodu wertykalnego są bardzo proste. Na pewno poradzisz sobie z nimi samodzielnie.